Zacznijmy może od zdarzeń drogowych. Jak wyglądała sytuacja na drogach w minionym tygodniu?
Na naszych drogach bezpiecznie i spokojnie, ale ciągle pojawiają się nieodpowiedzialni kierowcy, którzy pod wpływem alkoholu wsiadają do swoich pojazdów lub poruszają się rowerami, stwarzając nie tylko zagrożenie dla samych siebie, ale również dla innych uczestników ruchu drogowego. Takie zdarzenia w minionym tygodniu odnotowaliśmy dwa. Jeden z nich to dwudziestosześcioletni mężczyzna, który kierując swoim pojazdem osobowym w trakcie kontroli przez mundurowych i wykonywania przez nich badania na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu miał prawie dwa promile alkoholu w organizmie. Kolejny to również mężczyzna w wieku sześćdziesięciu sześciu lat, tym razem poruszał się rowerem. No i w trakcie badania na zawartość alkoholu mężczyzna miał trzy promile alkoholu w organizmie. Wynik jest bardzo duży i naprawdę zagrażający nie tylko życiu i zdrowiu, jak już wcześniej powiedziałam, samemu sobie. Co więcej, to już jest ciąg, kolejny tydzień, w którym mundurowi zatrzymują kierującego z podejrzeniem, że prowadzi pojazd pod wpływem środków odurzających. Tego zatrzymania w minionym tygodniu dokonali policjanci z posterunku policji w Barwicach. Oni do kontroli zatrzymali pojazd osobowy marki Opel Corsa, w, w którym dwudziestoczteroletni kierujący podczas kontroli tak naprawdę dziwnie się zachowywał. Nielogicznie odpowiadał na zadawane pytania, był mocno poddenerwowany, więc dało to podstawę mundurowym do tego, żeby przebadać go na zawartość narkotyków w organizmie. Testy okazały się pozytywne. Mężczyzna prowadził swój pojazd, będąc pod wpływem działania marihuany. Mężczyznę zatrzymano na miejscu prawo jazdy. Teraz musi się liczyć z tym, że czeka go odpowiedzialność karna, grozi mu kara grzywny lub kara pozbawienia wolności do lat dwóch. Co do wydarzeń kryminalnych, to mundurowi w minionym tygodniu dużo uwagi poświęcili na kradzieży. Tak naprawdę o zgłoszeniu dowiedzieliśmy się od czujnego mieszkańca, który powiadomił oficera dyżurnego o, o prawdopodobnie kradzieży paliwa na terenie jednej z hurtowni. Błyskawicznie zostały zadysponowane tam patrole policyjne. Patrol, który przyjechał na miejsce, zauważył dwa zaparkowane pojazdy marki Fiat Ducato i Renault. Wokół pojazdu nikogo nie było, ale policjanci obeszli samochody. Okazało się, że w Renault nie ma kurka wlewu do paliwa. Jest mocno wyczuwalna woń unoszącego się paliwa, a na podłożu są roz-, pozostałości po rozlanym płynie. Kiedy policjanci zaczęli latarkami oświetlać wnętrza pojazdu, okazało się, że w Fiacie Ducato próbuje ukryć się mężczyzna. Mężczyzna nie chciał wysiąść z samochodu i dopiero kiedy Z naczepy zaczęła wy- wyciekać ciecz, jak się okazało później olej napędowy z jednej z baniek. Mężczyzna otworzył drzwi i wyszedł z pojazdu. Okazał się nim czterdziestosiedmioletni mieszkaniec Szczecinka. W jego pojeździe zabezpieczono różnej pojemności plastikowe bańki. Jedna była wypełniona paliwem. Oczywiście oprócz tego znalazł się kulek, kurek do wlewu paliwa z pojazdu Renault. Mężczyzna miał, był również w posiadaniu pęku kluczy różnego rodzaju modeli pojazdów. W związku z tym został zatrzymany, a następnego dnia usłyszał zarzut kradzieży z włamaniem, za co grozi mu nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Oprócz tego kradzież sklepowa, tym razem pracownicy zabezpieczyli monitoring, na którym policjanci rozpoznali mieszkańca Szczecinka. Jego zatrzymanie to kwestia czasu. Mężczyzna dokonał kradzieży różnego rodzaju artykułów spożywczych na kwotę pięćset cztery złote. Grozi mu teraz nawet do pięciu lat pozbawienia wolności.
Co działo się w mieście w ciągu tego minionego tygodnia, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, czy było bezpiecznie, czym zajmowali się strażnicy miejscy?
W ostatnim tygodniu strażnicy podjęli sto sześćdziesiąt interwencji w stosunku do stu osiemnastu osób, natomiast za pomocą kamer monitoringu wizyjnego ujawniono dwanaście zdarzeń, z czego we wszystkich przypadkach interweniowali strażnicy miejscy. szesnastego lutego dwudziesta druga trzydzieści operator kamer monitoringu wizyjnego zauważył, jak na ulicy dziewiątego maja mężczyzna wywraca pojemniki na odpady segregowane. Patrol, który udał się na miejsce, nie zdołał zatrzymać mężczyzny, natomiast po odtworzeniu zapisów z kamer zidentyfikowano go, w związku z czym zostanie sporządzony wniosek o ukaranie na niego. szesnastego lutego około godziny dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć dyżurny Straży Miejskiej otrzymał wezwanie na interwencję do mężczyzny leżącego na schodach prowadzących do opuszczonego budynku przy ulicy Kolejowej. W związku z tym, iż mężczyzna był upojony do nieprzytomności alkoholem, nie można było z nim złapać żadnego kontaktu, w związku z czym na miejsce wezwano zespół ratunkowy, który zabrał go do szpitala. I siedemnastego lutego około godziny siedemnastej dziesięć patrol Straży Miejskiej, patrolując ulicą Szkolną, zauważył rowerzystę, który na widok patrolu zeskoczył z roweru. Prowadził go. Po wylegitymowaniu jego okazało się, że znajduje się w stanie skazującym na spożycie alkoholu, co potwierdzili policjanci, którzy przybyli na miejsce. Dodatkowo okazało się, że mężczyzna ten poruszał się rowerem, mając em, sądowy zakaz prowadzenia, jeżdżenia rowerami, w związku z czym popełnia w tym momencie przestępstwo. Dalsze postępowanie prowadzi policja. To były takie trzy zdarzenia, o których warto powiedzieć, natomiast szereg, szereg interwencji drobnych, aczkolwiek dokuczliwych dla mieszkańców.
Minął kolejny tydzień.
Dzień dobry Państwu, minął kolejny tydzień. Państwowa Straż Pożarna w Szczecinku w minionym tygodniu interweniowała osiemnaście razy, z czego cztery razy to były miejscowe zagrożenia, a czternaście razy działania związane z pożarami.
Miejscowe zagrożenia to były dwa wypadki na trasie koło Łubowa i na trasie Bobolice Biały Bór oraz pompowanie wody i jeden konar, likwidowano ułamany konar drzewa. W wypadkach nic poważnego się nie stało nikomu, także że dość, do, akcje przebiegły dość sprawnie.
Największy pożar był chyba w Karolewku.
Tak, w Karolewku, gmina Biały Bór, pożar stadniny koni, budynku gospodarczego. Nasze jednostki interweniowały przy tym zdarzeniu trzykrotnie, przy głównym pożarze, następnie przy dogaszaniu i następnie z soboty na niedzielę było zgłoszenie, że również wybuchł tam pożar. Jednostki, w całe szczęście, że nic tam już wielkiego się nie stało, ale była dość duża akcja, nagłośniona dość dobrze na terenie nawet całego kraju, można powiedzieć. Pozostałe pożary to były związane nawet z pożar traw, spaliły się dwa samochody na terenie powiatu szczecineckiego. No może nie spaliły się, ale wybuchły w nich pożary, jeden w Białym Borze, drugi w Szczecinku. W Szczecinku zdążyli ugasić przed naszym przybyciem osoby ten pożar. Poza tym pozostałe pożary były związane z pożarami sadzy w kominie, śmietniki, także takie drobne rzeczy.